Witaj. Medytacja ta ma na celu zbudować nowy obraz Ciebie i przepływu finansowego w Twoim życiu. Znajdź dla siebie wygodną przestrzeń i miejsce. Możesz usiąść lub położyć się. Weź kilka głębokich wdechów i wydechów i poczuj przyjemne rozluźnienie. I wdech, i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Pod zamkniętymi powiekami zobacz siebie, jak stoisz przed bramą, wielką, drewnianą bramą, którą z lekkością otwierasz i Twoim oczom ukazuje się piękny ogród. Ogród pełen barw, ogród pełen przyjemnych zapachów i pięknych ptaków. Widzisz ścieżkę, którą z ochotą podążasz, z ciekawością rozglądasz się wokoło. Podążasz ścieżką i doświadczasz cudownych zapachów i harmonii dźwięków. I wszystko Cię zachwyca. Poczuj zachwyt tą drogą. I docierasz do pięknej polany, a na niej piękne kwiaty i trawa i przyjemne słońce. I czujesz chęć, by usiąść lub położyć się pośrodku tej polany i poddajesz się temu uczuciu. I czujesz błogi stan spokoju i wolności. I kiedy tak leżysz, słońce szepcze ci do ucha: otwieram dla ciebie mój skarbiec. Otwieram dla ciebie mój skarbiec. Moje bogactwo należy od dziś również do ciebie.
I widzisz i czujesz, jak złoto i nieskończona ilość pieniędzy wręcz wypływają ze skarbca, a ty możesz brać garściami. A słońce szepcze dalej. Ta obfitość pieniędzy jest dla ciebie, byś z tym spokojem, który teraz masz w sobie, opłacał swoje potrzeby i byś spełniał swoje marzenia. A ty widzisz i czujesz, jak robisz zakupy i płacisz za wszystko, czego chcesz. Zobacz przez chwilę, co kupujesz i jaką radość ci to sprawia. Zobacz, jaką radość wprowadzasz do swojego życia i jak za tą uciechę płacisz tym nieograniczonym strumieniem pieniędzy. I tym samym wprowadzasz radość w życie osób, od których kupujesz. Zobacz i poczuj, jak z lekkością wprowadzasz ten nieograniczony strumień pieniędzy w obrót, wywołując radość u siebie i wszystkich, którzy w tym obrocie uczestniczą. Poczuj, jak miło jest pozwolić sobie na każdą radość. I kiedy już jesteś przepełniony tą swobodą i lekkością oraz radością życia, wstajesz i dziękujesz słońcu za to, że otworzyło dla ciebie swój skarbiec i za to, że masz od tej pory nieograniczony do niego dostęp. Poczuj tą wdzięczność i radość i powiedz na głos lub w myślach: dziękuję, dziękuję, dziękuję.
I z tą wdzięcznością w sercu i radością oraz ekscytacją wracasz ścieżką przez cudowny ogród do swojego świata, by tam już za chwilę czerpać ze skarbca słońca i by wprowadzać w ruch energię radości i szczęśliwości. I zamykasz za sobą bramę, a brama skarbca zostaje już na zawsze otwarta, a ty możesz z niej radośnie czerpać garściami.